W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w naszych rozważaniach rekolekcyjnych przygotowujących nas do okresu Adwentu przechodzimy do ostatniego elementu, który jesteśmy w stanie teraz omówić w ramach tych krótkich rekolekcji, a mianowicie Komunii Świętej. I ten element Mszy Świętej bardzo nam koresponduje z okresem Adwentu. Szczególnie jest powiązany, ponieważ zapewne nie muszę tutaj powtarzać, że Adwent jest to okres przygotowania na przyjście Pana Jezusa. Okres, w którym my porządkujemy naszą duszę ze świadomością, że to życie doczesne tutaj zmierza do wieczności, że u progu wieczności spotkamy się z Synem Bożym, który będzie naszym sędzią i będzie dla zbawionych wiecznym, wieczną szczęśliwością. Dlatego też życie człowieka jest niczym innym jak nieustannym przygotowywaniem się na to szczególne spotkanie. Ale doskonale też sobie zdajemy sprawę, że to przecież to spotkanie właśnie dokonuje się w Komunii Świętej. Oczywiście różnica jest namacalna, ponieważ w Komunii Świętej Pan nasz Jezus Chrystus się ukrywa. Ukrywa swoje bóstwo i swoje człowieczeństwo również pod postacią chleba. Ale pod tą postacią chleba jest ten sam Chrystus, który znajdował się w łonie Najświętszej Maryi Panny, który leżał w żłobie w stajence w Betlejem, który nauczał, który cierpiał, który umarł i który zmartwychwstał i zasiada po prawicy Boga. To jest ten sam Chrystus, który na końcu naszego życia będzie nas sądził. I zobaczcie, jaka jest głęboka tajemnica. Ten Chrystus jest dla nas dostępny. Wybrał właśnie tą postać, ażeby być dostępnym dla każdego z nas. Nie przytłacza nas Jego majestat, nie przytłacza nas Jego świętość. Nie jesteśmy porażeni blaskiem Jego chwały, tak jak to uczynili apostołowie na górze Przemienienia, nie mogąc wprost oglądać Jego majestatu, a przecież był to tylko rąbek Jego chwały ukazany tym trzem wybranym apostołom. Tu jest Chrystus ten sam, ale właśnie ukrywający cały swój majestat, a przecież pragnący zjednoczyć się z duszą. A więc zobaczcie, jaka łaska szczególna. Można się z tym Chrystusem spotkać i to nie na zasadzie jakiejś audiencji, tak jak, nie wiem, ludzie jadą, żeby zobaczyć papieża i gdzieś go tam z oddali widzą, albo jak już dostęp, dostąpią szczególnej łaski, że mogą, o ile pozwoli oczywiście, pocałować jego pierścień.
To jest tyle. A tu Chrystus Pan oddaje nam samego siebie w całości, w stu procentach, bez żadnych zastrzeżeń. Wszystko, czym jest, daje nam. Łączy się z naszą duszą. I dlatego też, drodzy wierni, to jest bardzo istotne, żeby właśnie ten element mszy świętej traktować bardzo poważnie. Jest pewne niebezpieczeństwo w naszej duchowości, że z racji tego, że Kościół nam pozwala przystępować często do Komunii Świętej, że nam to powszednieje. Była w pewnym momencie praktyka bardzo surowa, pozwalano bardzo rzadko komunikować, ale to też powodowało to, że ludzie tracili wiele łask i odkładali Komunię Świętą na największe święta tylko. I z drugiej strony właśnie jest to, że ten łatwy dostęp nieraz powoduje, że powtarzamy za Izraelitami, sprzykrzył się nam ten pokarm mizerny. Izraelici ściągnęli na siebie wielką plagę za to, że wzgardzili manną, która była tylko i wyłącznie zapowiedzią. Zapowiedzią chleba niebieskiego, chleba, który z nieba zstępuje i daje życie światu. A Pan Bóg ukarał ich właśnie przez plagę węży o palącym, o palącym jadzie. My z kolei nie, nieraz oczywiście po prostu traktujemy tą Komunię Świętą jako pewien obrzęd. Ot taki obrzęd jest, coś nam dają, to idziemy, bierzemy. Gorzej jest jeszcze, gdy w ogóle się do tego nie przygotowujemy. Ale nieraz jest tak, że najzwyczajniej na świecie po prostu podchodzimy do tego rutynowo. Dostaliśmy Komunię Świętą, ale tak na dobrą sprawę serce nasze, nasze myśli były zupełnie gdzie indziej i czym innym się zajmowaliśmy, a nie tym, który do nas przyszedł, aby się zjednoczyć z naszą duszą. Obrzęd Komunii Świętej nie jest najważniejszy we mszy świętej. Żeby to dobrze zrozumieć, moderniści w sposób szczególny przesunęli jakby ten akcent, chcąc ukazać, że msza to jest uczta, a więc wiadomo, że w uczcie to, co jest najważniejsze, to jest jedzenie. Natomiast prawda jest taka, że nawet jeżeli nie przystępujemy do Komunii Świętej, to nie znaczy, że z mszy świętej nie czerpiemy łask. Pobożnie wysłuchana msza święta, chociażby wtedy, kiedy, jak wspomniałem, praktyka, powiedzmy dyscyplina co do możliwości przystępowania do Komunii Świętej była o wiele bardziej surowa, więc ludzie rzadziej przystępowali do Komunii Świętej, to nie znaczy, że gdy szli chociażby w niedzielę czy w dzień poprzedni na mszę świętą, że z tego tytułu nie mieli żadnych łask. Oczywiście, że mieli i to prze, przeogromną ilość, ponieważ stali na Kalwarii, stali pod krzyżem Chrystusa, z którego płyną wszystkie łaski, z którego wypływają wszystkie sakramenty, również i właśnie Komunia Święta czerpie swoją moc Z ofiary krzyżowej. To jest to źródło, a z tego źródła wypływają te siedem rzek, które, które nazywamy sakramentami. Te siedem rzek nawadniają naszą duszę przez łaskę. I dlatego też jedną z tych rzek jest Komunia Święta. Papież Pius dwunasty w swojej przepięknej encyklice Mediator Dei napisał: ofiara eucharystyczna jest z natury swojej bezkrwawym ofiarowaniem Bożej żertwy, widocznym w sposób mistyczny w rozdzieleniu świętych postaci i w złożeniu ich w daninie Ojcu Przedwiecznemu. Natomiast Komunia Święta należy do uzupełnienia ofiary i do uczestnictwa w Najświętszym Sakramencie. W taki sposób to definiuje ten wielki papież w swojej liturgicznej encyklice. Drodzy wierni, chciałbym, ażebyśmy znowuż przyjrzeli się kilku wybranym obrzędom, które towarzyszą Komunii Świętej, ażeby uświadomić sobie wielkość tego wydarzenia. Pierwszym jakby wstępem do obrzędu Komunii Świętej jest modlitwa Pańska. Modlitwa Pańska, czyli Ojcze Nasz, jest to najwznioślejsza modlitwa, ponieważ przecież podyktowana przez samego Zbawiciela. I ta modlitwa Pańska jest takim łącznikiem między kanonem, między modlitwą ofiarniczą Kościoła, a Komunią Świętą. Początek Pater Noster to jest jakby to na, nawiązanie do początku kanonu. Clementissime Pater, gdzie wołamy najłaskawszy, najlitościwszy Ojcze. I pierwsze trzy prośby, które kierujemy, są właśnie tym uwielbieniem, prośbą o uwielbienie Bożego Majestatu. I tak jak Chrystus właśnie przez swoją ofiarę uwielbiał swojego Ojca. Natomiast następne prośby, cztery, to, to są prośby, które są jakby skierowane, są jakby ich celem jest nasze dobro, nasza potrzeba. I pierwszą z tych próśb, która, którą zanosimy, jest Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I chociaż wielu oczywiście interpretuje to jako prośbę o to, co jest dla nas potrzebne, czyli o pożywienie, to jednak wielu autorów duchowych mówi, powołując się na samą chociażby misję Pana Jezusa, czyli dobro dusz, że chodzi tutaj przede wszystkim, należy prosić przede wszystkim o ten chleb niebieski, o ten chleb, który powinien być naszą codziennością. I dlatego też chociażby święta Teresa, czy wielu, wielu innych świętych właśnie upatrywało i mówiło i nauczało, że przede wszystkim odmawiając Ojcze Nasz, przede wszystkim mamy prosić o ten chleb, który zstępuje z nieba na nasze ołtarze, czyli na, prosić o Syna Człowieczego.
O Syna, który jest zarówno Bogiem prawdziwym i człowiekiem prawdziwym, bo On jest życiem naszej duszy. Dlatego też po tej modlitwie następuje znowu pewnego rodzaju ukazanie tajemnicy ofiary. Kapłan po odmówieniu tej paternoster kładzie hostię na patenie i następuje łamanie tej hostii. Kapłan łamie nad kielichem hostię na dwie części, a potem odkłada jedną część i z drugiej części odłamuje mały kawałeczek, który wpuszcza, czyniąc znak krzyża nad kielichem, wpuszcza do kielicha. I drodzy wierni, jest to bardzo głęboka duchowa symbolika, ponieważ na nowo chce nam Kościół Święty przypomnieć, że ten cenny dar, który otrzymujemy, jest właśnie wysłużony przez śmierć Pana naszego Jezusa Chrystusa. Chrystus umarł i to złamanie tej hostii jest tym wyobrażeniem gwałtownej śmierci Pana naszego Jezusa Chrystusa. Po raz kolejny. Mówiłem wczoraj, że kanon, osobna konsekracja chleba i wina, oddzielenie mistyczne ciała i krwi Chrystusa jest symbolem śmierci Chrystusa. Ale Kościół znowu wraca do tego samego, ażeby nam jeszcze raz ukazać to, tą wielką tajemnicę, złamanie hostii. Ale za chwilę następuje połączenie postaci. Kapłan puszcza cząsteczkę hostii do kielicha i mówi nam papież Innocenty trzeci w swoim komentarzu do mszy świętej, złączenie chleba i wina oznacza zjednoczenie ciała i duszy, które przez zmartwychwstanie Chrystusowe, Chrystusowe znowu stały się połączone. Dlatego też, drodzy wierni, w Komunii Świętej otrzymujemy Chrystusa żywego, nie martwe ciało, tylko Chrystusa żyjącego, uwielbionego, zmartwychwstałego, który do nas przychodzi. Ale zobaczcie, za chwilę znowu następuje nawrót do tajemnicy ofiarowania Chrystusa, bo znowuż zaczynamy wołać do tegoż Chrystusa, używając słów świętego Jana Chrzciciela, Baranku Boży, Agnus Dei. Znowu odwołujemy się do zwierzęcia ofiarnego, które jest symbolem i zapowiedzią ofiary Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wołamy o miłosierdzie i o pokój właśnie do Chrystusa, który za nas się ofiarował. I teraz, drodzy wierni, Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na trzy modlitwy, które kapłan wypowiada przed Komunią Świętą i to są rzeczywiście modlitwy jego. To są modlitwy kapłana, przez które się przygotowuje do przyjęcia Komunii Świętej. Ale treść tych modlitw jest taka, że również każdy wierny może z nich skorzystać i może je potraktować jako swoje osobiste przygotowanie do Komunii Świętej, która za chwilę nastąpi. Po właśnie odśpiewaniu czy wyrecytowaniu to Agnus Dei Miserere Nobis potrójne, kapłan wtedy w ciszy się pochyla i odmawia te trzy modlitwy, których jest głęboka treść i wielkie pouczenie, jak, jaka jest, jaki jest owoc mszy świętej, Komunii Świętej i jak się należy do tego przygotować. W pierwszej modlitwie celebrans prosi o pokój i wzmocnienie nigdy nieutracalnej jedności Kościoła katolickiego. Też jest właśnie takie bardzo znamienne, gdzie teraz powiedzmy w nomenklaturze posoborowych papieży ciągle się mówi, że musimy dążyć do jedności. A ta jedność Kościoła jest nieutracalna, jest darem, który jest dany raz na zawsze Kościołowi. Natomiast powinniśmy modlić się o umocnienie jego. Jak brzmi ta modlitwa? Panie Jezu Chryste, któryś powiedział apostołom Twoim, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Nie zważaj na grzechy moje, lecz na wiarę Twojego Kościoła i wedle Twojej woli racz go obdarzać pokojem i utwierdzać w jedności, który żyjesz i królujesz, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. O czym mówi ta modlitwa? Ona w jakiś sposób sugeruje nam, że przyjmując ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa, który jest na ołtarzu, przyjmujemy również cały Jego Kościół. Bo to mistyczne ciało Chrystusa. Łączymy się z Panem naszym Jezusem Chrystusem, ale Chrystus już nie jest odseparowany od Kościoła. Chrystus jest złączony ze swoim Kościołem ściśle i na zawsze. Dlatego też, kiedy my przystępujemy do, do Komunii Świętej, a z kolei mamy w nienawiści, w pogardzie, w złości jakiegoś bliźniego naszego, który jest współwyznawcą naszym, to tutaj następuje pewien zgrzyt, bardzo poważny zgrzyt, bo niby przyjmujemy Chrystusa, ale w jakiś sposób też Go odrzucamy, ponieważ brakuje nam tej jedności, tej jedności, która powinna cechować wszystkich wyznawców Pana naszego Jezusa Chrystusa. Oczywiście nie sposób jakoś, powiedzmy, nie wiem, ze wszystkimi utrzymać Dajmy na to takie, nie wiem, przyjacielskie stosunki. To jest oczywiste, ale należy wystrzegać się wszelkiej, wszelkiej, wszelkiego rodzaju nienawiści i pogardy, bo to nam nie pozwala przybliżyć się do Pana naszego Jezusa Chrystusa, bo to dzieli jedność. To, że się nie zgadzamy, że mamy inne zdania, albo po prostu widzę, że ktoś czyni źle, to to jeszcze nie, roz, nie rozdziela jakby tej jedności Kościoła. Natomiast kiedy zaczynam rzeczywiście kogoś pogar- kimś pogardzać, potępiać, odrzucać go, wtedy rzeczywiście czynię jakby wewnętrzną barierę nie pozwalającą mi zjednoczyć się z Panem naszym Jezusem Chrystusem. Druga e, głęboka teologicznie modlitwa jest prośbą do Pana o zachowanie wierności Jemu oraz aby mocą swojego ciała i krwi oczyszczał z grzechów i nieustannie od nich nas uwalniał. Ta modlitwa brzmi tak. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, który z woli Ojca, za sprawą Ducha Świętego, przez śmierć swoją życie dał światu. Wyzwól mnie przez to przenajświętsze ciało i krew Twoją od wszystkich nieprawości moich i od wszelkiego złego. I spraw, abym zawsze lgnął do przykazań Twoich i nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie, który z tymże Bogiem Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz, Bóg na wieki wieków. Amen. Zobaczcie, jak tutaj ważne jest, ażeby właśnie wybierając dobro, wybierając Boga, oddzielić się od tego, co złe. I rzeczywiście potrzeba nam tego, tych zasług męki Pana Jezusa, ażeby On nas oczyścił od tego, co jest złe. I zarazem prosimy o to, ażebym lgnął do przykazań Twoich. Po tym, jak mnie Bóg uwolnił od wszelkiego złego, czyli byłem na przykład u spowiedzi, zostały mi odpuszczone grzechy, ale to jeszcze nie starczy. Ja muszę przylgnąć do przykazań, czyli do woli Bożej, pragnąć jej, podążać za nią. Nie traktować właśnie sakramentu pokuty, sakramentu właśnie oczyszczenia w taki sposób, że oczyściłem się po to, żeby znowu się pobrudzić, żeby znowu wrócić do swoich nawyków. Muszę pragnąć tego, czego pragnie Pan Bóg dla mnie i ode mnie. I dlatego też właśnie prosimy tutaj o, o to, żeby dążyć do tego, co jest wolą Bożą i, co jest też bardzo istotne, prosić Syna Bożego, żeby On nie pozwolił nam odłączyć się od siebie.
Któż może nas odłączyć od miłości Chrystusowej, pyta się retorycznie święty Paweł. Naprawdę nikt. Nie ma takiego człowieka, który mógłby nas odłączyć od miłości Chrystusowej. Nie ma. Największe prześladowania, powiedzmy różnego rodzaju pandemie, zamykanie kościołów, cokolwiek by nie wymyślono, różnego, różne, nie wiem, tak jak chociażby w starożytności, męczeństwo i tak dalej, to nie jest w stanie odłączyć nas od miłości Chrystusowej. Ba, nawet sam szatan nie jest w stanie nas odłączyć od miłości Chrystusowej. Mogą nam nie pozwolić przystępować do Komunii Świętej, mogą nas ograniczyć w ten czy inny sposób, ale nie odłączą nas od miłości Chrystusowej. Ta, ta duchowa łączność jest stała, chyba że my sami tą łączność zrywamy. My, każdy z nas w swojej własnej sprawie może być tym największym wrogiem własnej duszy. To ja sam siebie mogę odłączyć od miłości Chrystusowej. Tylko ja. I nie mogę nikogo winić za to, że się odłączyłem od Chrystusa. Mogą być czynniki sprzyjające temu, ale ostateczna decyzja jest moja. Jeżeli ja podejmuję taką zgubną dla swojej duszy decyzję, to ja ponoszę za to odpowiedzialność. Co odłącza nas od Chrystusa? Przede wszystkim grzech śmiertelny. To jest moja decyzja. Nikt za mnie nie może zgrzeszyć. Dlatego też właśnie przystępując do Pana Jezusa prosimy Go, ażeby nie dozwolił nam odłączyć się od Niego. I trzecia modlitwa prosi o błogosławione owoce Najświętszej Ofiary, aby Komunia Święta stała się zbawiennym lekarstwem dla naszej słabej, upadłej natury po grzechu pierworodnym, a nie potępieniem naszej duszy. Ta modlitwa brzmi: przyjęcie ciała Twojego, Panie Jezu Chryste, które ja niegodny spożywać się ośmielam, niech mi, niech mi się nie wyj, niech mi się nie wyjdzie na sąd i potępienie, lecz z dobroci Twojej niech mi posłuży ku obronie i uzdrowieniu duszy i ciała, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. A więc zobaczcie, ta Komunia Święta dla jednych jest na pożytek duchowy, a dla innych jest na potępienie. Dla jednych jest lekarstwem, a dla innych trucizną.
I to jest ten wielki dramat, zwłaszcza w naszych czasach. Z pewnością nie dotyczy to tego tutaj czcigodnego grona, ale jeżeli popatrzymy na ogół tych, którzy się mienią katolikami, to widzimy coraz rzadziej spowiadających księży i coraz rzadziej spowiadających się wiernych. A ci, którzy idą na mszę, właściwie w stu procentach komunikują. Nieraz, być może latami, nie spowiadając się, nie, albo trwając w grzechach śmiertelnych, przystępują do, do stołu pańskiego. Stąd też i święty Paweł mówi bardzo twarde słowa w pierwszym liście do Koryntian. Kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc tego kielicha. Kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało pańskie, wyrok sobie spożywa i pije. Stąd właśnie tutaj tuż przed przyjęciem Komunii Świętej trzeba sobie uświadomić, czy jestem godzien, czy oczyściłem moją duszę, czy nie mam na sumieniu jakiegoś grzechu śmiertelnego, czy mam w sobie pragnienie Komunii Świętej, to nadprzyrodzone, żeby uczcić Pana Boga, żeby otrzymać te łaski, które Chrystus pragnie mi udzielić. To jest istota dobrego przystąpienia do Komunii Świętej. I kiedy kapłan do nas się zbliży, ażeby nam udzielić Komunię Świętą, to konsekrowaną hostię uczyni nad nami znak krzyża i powie: Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. To jest właśnie w tym, w tym geście, w tym Komunii Świętej jest zawarta istota, po co przyjmuję Komunię Świętą. Ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa niech cię strzeże na życie wieczne, niech strzeże duszę Twoją na życie wieczne. Przyjmuję Komunię Świętą jako zadatek życia wiecznego, jako ten chleb, który ma mnie przygotować do spotkania się z Panem naszym Jezusem Chrystusem w wieczności. I dlatego też dla tych, którzy są przygotowani, niech nie wątpią, że przychodzący Pan daje im niesamowite skarby. Gotów jest uświęcić ich przez jedną, jedną taką Komunię Świętą. Godzien, go, gotów jest dać im wszystko, co jest im potrzebne, ażeby się zbawili, ażeby poszli do, do, do nieba i tam osiągnęli najwyższą, posiedli najwyższe miejsca przygotowane właśnie dla dusz szczególnie rozmiłowanych w Bogu.
Od nas tylko zależy, ile z tego otrzymamy. I tutaj oczywiście stykamy się z pewnym dylematem, ponieważ cóż, któż z nas nie, doś-, nie doświadcza słabości natury ludzkiej? Wszyscy jesteśmy grzeszni, nieraz oziębli, wielokrotnie rozproszeni, czasami leniwi duchowo. Cóż mamy robić? Ano uciekać się do Najświętszej Maryi Panny. Ona jest wzorem, jak rzeczywiście przyjmować Pana Jezusa. Okres Adwentu jest takim szczególnym momentem, kiedy kierujemy się, kieruje się nasz wzrok na Najświętszą Maryję Pannę, oczekującą na poród swojego Syna, noszącą w swoim łonie Syna Bożego. Otóż naśladujmy jej przykład, z jaką czułością i miłością ona adorowała Pana Jezusa, który znajdował się pod jej sercem. My również starajmy się właśnie w ten sposób wchodzić do wnętrza naszej duszy, ażeby tam adorować Pana Jezus, Pana Jezusa. Starajmy się rzeczywiście skoncentrować nasze myśli, nasze pragnienia wokół tego Syna Bożego, który do nas nieustannie przychodzi w sposób szczególny w Komunii Świętej, ale również przez wołanie do Matki Bożej. Prośmy ją o to, żeby wybłagała nam dar tego serca gorącego, płomiennego i pragnącego Syna Bożego. Stąd pobożność maryjna jest nieodzowną drogą do pobożności eucharystycznej. Przez nasz codzienny różaniec, przez lekturę różnego rodzaju właśnie dzieł o Najświętszej Maryi Pannie, przez nasze oddanie się jej w niewolę, przygotowujmy duszę naszą na, tą, na ten szczególny dar, jakim jest przyjście Zbawiciela. Ona jest najlepszą mistrzynią, jak się do tego przygotować, dlatego też nie szukajmy jakichś dróg na skróty, kiedy mamy drogę pewną przez samego Pana naszego Jezusa Chrystusa nam wskazaną. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Amen.